Niosąc tą palmę w dłoni, ta palma każdemu z nas wskazuje ten kierunek nieba. Z tą palmą dzisiaj za krzyżem, to znaczy za Chrystusem, szliśmy ramię w ramię, para prezydencka, ja i wy, drodzy parafianie i goście. Razem szliśmy za Chrystusem, razem przez tę procesję, przez tę pielgrzymkę ze starego kościoła do nowego kościoła. Chcieliśmy razem wyrazić naszą głęboką wiarę, że za Chrystusem idziemy razem.
To nie przypadek, że dzisiaj przyjechali do gminy Łyse liczni goście z całej Polski, przyleciał także prezydent razem z żoną. Bo warto, żeby poczuć, że jest ten szczególny związek pomiędzy właśnie kulturą ludową a kulturą narodową, że jest także szczególny związek między przeżyciem w obszarze kultury ludowej, zwyczaju ludowego, a światem wiary. Niektórzy bali się, że wraz z integracją europejską gdzieś zginie i nasza miłość do kultury narodowej, że gdzieś zginą obyczaje narodowe.
Trwa w dalszym ciągu i w moim przekonaniu ma się coraz lepiej. Ta siła związku między tradycją a współczesnością, między kulturą ludową, kulturą narodową i kulturą europejską jest coraz mocniejszy. Chciałbym zwrócić uwagę, że tak wielkie palmy, no pewnie czasami robi jakaś jedna babcia albo jedna ciocia, ale te wszystkie duże muszą być robione razem. Muszą być robione w ramach rodzin, wspólnoty rodzinnej, wspólnoty sąsiedzkiej, być może jakiejś instytucji. I to także cieszy, bo jest dowodem, że potrafimy razem tworzyć rzeczy piękne i potrafimy razem tworzyć rzeczy przemawiające do nas wszystkich. I na koniec chciałem Państwu powiedzieć, że mam nadzieję, że ten szczególny klimat radości właśnie Niedzieli Palmowej, wyrażanej tutaj na Kurpiowszczyźnie tą barwną, kolorową, cieszącą oczy i cieszącą serce palmą, że ten klimat przetrwa nie tylko cały wielki tydzień, dotrwa do świąt Wielkiej Nocy, ale także przetrwa w naszych sercach dużo, dużo dłużej.